Zobaczymy teraz, w jaki sposób funkcje traktują parametry. Dostając w tej funkcji takesInt jakiś parametr typu int, powiedzmy, chciałbym od niego odjąć dwójkę. Mogłoby mnie pokusić coś takiego. No i dostajemy błąd. I mniej więcej chodzi o to, left side of mutating operator isn't mutable. Ta referencja tutaj to jest tak naprawdę coś takiego. Mentalnie można o tym myśleć, że to jest let, nazwa zmiennej. A więc nie możemy tego zmienić, bo kompilator będzie się czepiał. Tak więc jak wywołam tą funkcję i przekażę ten nasz number, to wiem, po działaniu tej funkcji number pozostanie niezmieniony. Mogę co najwyżej przypisać sobie tutaj do jakiejś kopii, od tego odjąć dwójkę. Powiedzmy, tutaj to sobie wypiszę, no tak, var. I widać, że została stworzona kopia, od kopii została odjęta dwójka. Moja oryginalna rzecz, która była przekazana tutaj, została niezmieniona. Dzięki temu wiem, że ktoś mi no tego dywanu spod nóg nie podciągnie i nie wywalę się na pysk. Jeżeli potrzebuję z jakiegoś powodu wewnątrz tej logiki coś nazmieniać z tym parametrem, no to mogę stworzyć kopię, tutaj coś zrobić i wywołać jakiś efekt uboczny. Co w sytuacji, gdy jednak chciałbym zmienić tą wartość? W sumie ta funkcja nie robi już nic ciekawego. Napiszemy drugą. I okazuje się, że jest takie specjalne słowo kluczowe w języku, które się nazywa inout. O, to chciałem zrobić. No teraz jak mam nasz number, który był 42, wywołuję funkcję, przekazuję ten argument, powinien zaraz na mnie krzyczeć, a już krzyczy. Krzyczy o to, że brakuje jemu tego znaczka ampersanda przy wywołaniu tej funkcji, ponieważ jest to funkcja mutująca. Tutaj jak go dodam, teraz powinno się udać, natomiast mamy bardzo ciekawy efekt. Po wywołaniu tej funkcji moja oryginalna wartość została zmieniona. Wszystko dzieje się za sprawą tej magii tutaj. Jeżeli ktoś ma jakieś doświadczenie z C++, to może sobie myśleć, że jest tutaj przekazywany wskaźnik na tamto miejsce, ale to nie jest prawda. W Swifcie jest przekazywana kopia. W tym miejscu ten number to nie jest referencja na tamten oryginalny, tylko kopia. W momencie jak funkcja kończy swoje działanie, to właśnie w to miejsce jest podstawiana wartość, która została wyliczona tutaj. Brzmi to może trochę skomplikowanie. Ja to postaram się teraz narysować. To nie znaczy, że tak jest, tylko taki mentalny model, jak to może działać.
Okej.
Powiedzmy, że ta zmienna żyje w komputerze pod adresem AABB. W momencie, jak jest wywoływana ta funkcja, czyli w tym miejscu, to to, co tutaj dostajemy, to ten number, to on żyje w zupełnie innym adresie. Do tego number tu to jest powiedzmy coś takiego i on żyje sobie pod adresem CCDD.
Czyli to jest ten number, który jakby włożyliśmy i jest w funkcji, czy to jest adres numberu, który włożyliśmy?
To sobie żyje cały czas w A, A, B, B. Tu jak wywołujesz tą funkcję, to tak naprawdę number ma tą wartość, kopię 42, ale żyje sobie pod tym adresem. Jak sobie tu mutujemy, to cały czas mutujemy ten number. Tu odjęliśmy dwójkę, czyli mamy 40, ale to jest cały czas powiedzmy pod tym adresem.
Ale jak wywołamy go później, to on już jakby przewędrował gdzieś.
Tak, i w tym momencie jak wychodzimy z tej funkcji, to dzieje się magia, bo kompilator wie, że pod ten adres musi wstawić to, co wyszło z tej funkcji, czyli to, co jest pod tym adresem, a pod tym adresem akurat jest to 40. I on jakby kopiuje tą wartość tutaj.
Okej.
Dzięki temu to się zmienia. No to jest taki taniec. Ten ampersand jest mylący dla każdego, kto zna C++, bo właśnie wydaje się, że to jest przekazywana referencja, a to cały czas pracujemy na kopii obiektu. To jest takie trochę tricky. Ten mechanizm tutaj to jest z grubsza, jak działa. Polecam poszukać sobie detale. Tak czy siak język do nas krzyczy parę miejsc. Po pierwsze, ta zmienna number to musi być zmienna, bo jeżeli tutaj zrobię let, to on już będzie krzyczeć, że o, immutable value, więc już jest pierwszy taki mechanizm w języku, który mówi, że hej, ktoś ci może podmienić tą wartość. Drugi mechanizm, no to jest właśnie to, że trzeba dodać tego ampersanda, że w miejscu wywołania tej wartości wiesz, że po wywołaniu to już może nie być ta sama wartość, która była na początku. Jeżeli jeszcze ci się nie przytrafiło, to na pewno ci się przytrafi, że naprawa jakiegoś buga będzie polegała na tym, że trzeba zamienić kolejność wywołań jakiejś funkcji. No właśnie przez to, że mają jakieś efekty uboczne, że coś robi jakaś metoda, nagle ty zmieniasz jej wartość, ona była w trakcie robienia czegoś innego, no i zaczyna się taka grzebologia, archeologia. Bardzo ważna rzecz to jest dokumentowanie tego, co się robi. Jest specjalna składnia, która pozwala wyświetlać dokumentację. To jest jakaś przykładowa funkcja. Ona przyjmuje dwa argumenty, zwraca krotkę nazwaną. Chciałbym dodać dokumentację. No to jest taka opcja Editor Structure Add Documentation. W tym momencie mamy taki template. W tym miejscu dajemy opis tejże funkcji. No w języku language powinno być. Ja mam w ten sposób. Dokumentujemy wszystkie parametry. Cyk. Na prędkości. Jest strona z dokumentacją do dokumentacji, jakie są te słowa kluczowe. Fajny efekt jest taki, że teraz jak najadę z altem, to wszystko to, co jest tutaj napisane, pojawia mi się w tym Quick Helpie. Co więcej, jeżeli tu gdzieś mam tego Quick Helpa odpalonego i gdzieś w kodzie mam wywołanie tej funkcji, ponownie jak na to najadę, no to mi się pojawi tutaj informacja, co ta funkcja robi, jakie przyjmuje argumenty, jaka jest zwracana wartość. Jest to bardzo przydatne, szczególnie że w części tej dokumentacji można też zamieścić przykłady, snippety z kodem, które pokazują, jak coś działa.
Wydaje mi się, że było to widać na przykładzie operatora. Mamy tutaj snippet w kodzie, jak to działa. No to jest dokładnie ta sama składnia. Ktoś po prostu się pokusił i dopisał właśnie po to, żeby można było fajnie z tego korzystać. Nie wiem, jak coś działa, wypisuję, uczę się języka w ten sposób. Jest jeszcze jedna ciekawa rzecz. Tak jak mówiłem, funkcje przekazują swoje argumenty przez kopię, ale mamy coś takiego jak typy referencyjne. Kiedyś o nich tam się wspominało. Żeby było szybciej, stworzę sobie taki typ referencyjny, czyli na przykład widok. Jak będę chciał go sobie podejrzeć, wystarczy, że pobiegnę plac zabaw, tylko trzeba ustawić jeszcze jakiś kolor. Czyli mam ten czerwony, czerwony widoczek. Jest taka fajna sztuczka, że możemy zobaczyć adres w pamięci, gdzie to sobie żyje. Nieważne, co to robi, ważne, że ten adres będzie wypisany i to jest ten. Gdzieś w pamięci komputera jest taka komóreczka, gdzie bity są ustawione tak, żeby wyświetlić ten czerwony prostokąt. I napiszemy teraz funkcję, która będzie przyjmować ten widok, czyli typ referencyjny. Dla czego tu mam papiery na swoją głupotę.
<laughs>
Użyję tej samej sztuczki, czyli wypiszę view. Tylko trzeba pamiętać, że tu działa ten mechanizm shadowingu, czyli te view odnosi się do tego miejsca tutaj, a nie do tego miejsca, gdzie jest zadeklarowane tu. Jak teraz to uruchomię, te adresy są takie same, ale co jest bardzo ważne, tak jak mówiłem, wszystkie argumenty są przekazywane przez kopię. Tu wskazanie na ten obiekt żyjący gdzieś sobie w pamięci komputera jest skopiowane, bo jedyne, co jest kopiowane, to jest ta liczba, nie ten obiekt. Czyli tak naprawdę mogę bezpośrednio miąchać tym obiektem przez tą referencję. Dlatego typy referencyjne są trochę trudne. Rzućmy okiem. Podmienię mu kolor na zielony, green, green. Teraz jak wyświetlę tenże view, to mam zielony, ale żeby udowodnić, że to jest cały czas ten sam view, no to jeszcze mogę wypisać jego adres. I on się teraz zmienia za każdym razem, jak to biegnę, ale najważniejsze jest to, że zawsze jest ten sam. Mam do czynienia z referencją do tego samego obiektu. I oczywiście, tak jak mówiłem, że to nie jest ten in-out, tylko mamy kopię. Nie mogę do tego przypisać jakiejkolwiek instancji widoku. Kompilator nie powinien mi na to pozwolić, ponieważ ta referencja jest stała. Tego cuda nie mogę tak automagicznie podmienić. Natomiast widać, że no mam takie upiorne działanie na odległość. Przekazuję referencję. Ta funkcja tak naprawdę coś mi zmieniła. Zmieniła mój stan. I teraz to jest tu banalnie proste, bo tylko zmienia kolor. Ale no nic do mnie nie krzyczy w tym miejscu. Jedyne co, to jakby moja wiedza, że to jest typ referencyjny, czyli że to jest jakaś klasa, obiekt, a nie typ wartościowy. Muszę się wykazać no wielką chytrością. Oczywiście te nasze sztuczki z in-outem działają. Czyli jeżeli tutaj dopiszę inout, jak nauczę się pisać inout, to w tym momencie będę mógł jak najbardziej do tego view przypisać jakąś nową instancję. Teraz te view, powiedzmy gray, ale jeszcze sobie wypiszemy Wypiszemy adres. Mamy te same błędy, czyli tak, view is a let constant, czyli to muszę zmienić na var, żeby mi pozwoliło, więc tu Swift stara się być bezpieczny. No i krzyczy, że nie przekazuje przez ampersand. Więc przekażę przez ampersand. Tu trochę zagęszczę ten zapis, żeby to było mniej więcej widoczne wszystko. Pobiegnę i zobaczmy, co się stanie. Czyli moja instancja, ta z czerwonym kwadracikiem, zaczynamy sobie życie w komórce 608 720. Przekazujemy ją tutaj i faktycznie trafia do nas ta referencja, końcówka 608 720. Możemy sobie ją miąchać. W międzyczasie tworzymy nowy widok, zupełnie nową instancję i przypisujemy pod tą referencję. Miąchamy tą referencją, no i tutaj możemy sprawdzić, na co teraz wskazuje ta referencja. I widać, że się końcówka zmieniła na 5960, prawie jak Beverly Hills. To jest to, co wróciło nam tutaj. Tak naprawdę w ten sposób nawet nie tylko zmieniliśmy jakiś oryginalny obiekt, ale w ogóle podmieniliśmy całą referencję. Referencja wskazuje na jakiś obiekt, a nie jest tym obiektem. Możemy do funkcji przekazywać inne funkcje. Wcześniej mieliśmy taką funkcję, która dodawała dwie liczby. Po prostu przyjmowała dwa argumenty typu int, zwracała int. Jak to pobiegnę, to zobaczymy, że a jakże typ tej funkcji to jest int, int, strzałka int. Teraz, aby napisać taką funkcję, która przyjmie inną funkcję, jak to może wyglądać? Klasycznie słowo kluczowe func, nazwa tej funkcji, nazwa argumentu, no i teraz muszę podać typ. No to było to int, int, strzałka int. No i dalej lista kolejnych argumentów. Połamię trochę ten tekst, żeby było bardziej czytelne, co jest co. Czyli to jest mój pierwszy argument do funkcji i to też jest funkcja, która przyjmuje dwa inty i zwraca int. To jest mój drugi argument, to jest mój trzeci argument, no i całość tej funkcji zwraca inta. No, jedyne, co możemy zrobić, to jest zawołać tą funkcję i przekazać do niego dwa argumenty, L1 i L2. No i teraz czas wywołać tą funkcję. Ona spodziewa się w pierwszym argumencie referencji do funkcji tak naprawdę, czyli nazwy, i jakichś kolejnych wartości. Teraz jak to pobiegnę, to widać, że otrzymałem wynik, ale też widać, że ta moja funkcja, którą mam tutaj, została uruchomiona. No, akurat place zabaw są pod tym względem fajne. I oczywiście, skoro funkcja może przyjmować inne funkcje, no to może też zwracać funkcje. Teraz trzeba troszeczkę odszyfrować, co tutaj się dzieje. To już znamy i lubimy, słowo kluczowe. To jest nazwa tejże funkcji. Wiemy, że ona nie przyjmuje żadnych argumentów, ponieważ ta część jest pusta.
Później mamy strzałkę i w tej strzałce piszemy typ zwracanej rzeczy. A w tym wypadku to coś to jest funkcja. Skąd wiemy? No bo to jest to całość, to jest typ funkcyjny. Wiemy, że ta funkcja nie przyjmuje żadnych argumentów i zwraca string. Jak to może wyglądać? W Swifcie jest akurat tyle fajnie, że wewnątrz funkcji można definiować inne funkcje.
A zobacz, tu cały czas dobrze piszesz. Tu nie ma literówek.
To dam. Obiecujemy, że będziemy zwracać funkcję, a tutaj zdefiniowałem funkcję i tak się przypadkiem składa, że typ tej funkcji jest dokładnie taki sam jak typ, który potrzebujemy, aby było zwrócone. Więc jedyne, co mi pozostało, to zwrócić tą funkcję. No i teraz uwaga, skompilowało się, znaczy, że działa. Jak się teraz z tego cuda korzysta? No powiedzmy, stworzę sobie tutaj referencję na jakąś funkcję. Wiem, że ta moja funkcja zwróci mi funkcję. Typ się zgadza, więc jedyne, co mi pozostało, to ją wywołać. A wywołuję, dostarczając wszystkie potrzebne argumenty, ale ta akurat nie potrzebuje żadnych. Teraz jak to pobiegnę, to widać, że można pić bez obawień. Uf, było gęsto. Słowa, funkcje padały bardzo często.